trzynastego lipca Sejmik Województwa Dolnośląskiego podjął uchwałę w sprawie udzielenia z budżetu Województwa Dolnośląskiego pomocy finansowej w formie dotacji jednostkom samorządu terytorialnego na realizację programu pod nazwą Dolnośląskie Rowerowe Parki Umiejętności. Wynika z niej, iż gmina Bielawa uzyskała na ten cel od samorządu wojewódzkiego kwotę ponad dwieście trzydzieści pięć tysięcy złotych. Co ważne, w myśl porozumienia pomiędzy marszałkiem dolnośląskim i ministrem sportu, resort taką samą kwotą dofinansuje przedmiotowe zadanie w ramach Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej.
W tym obszarze postawiliśmy na taki aktywny wypoczynek, głównie dedykowany dla młodzieży. I do istniejącej skate plazy, którą kompleksowo zmodernizowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dołączyło miasteczko ruchu drogowego, gdzie najmłodsze dzieci mogą uczyć się jazdy na rowerze, wykonywania manewrów, poznają znaki drogowe. I w ślad za tym, że park miejski cieszy się coraz większą popularnością, w ubiegłym roku też dobudowaliśmy duży parking na pięćdziesiąt sześć pojazdów, no, który ułatwia pozostawienie pojazdu i korzystanie z atrakcji parku właśnie już pieszo. W tym roku udało nam się zdobyć dofinansowanie do budowy Dolnośląskiego Toru Umiejętności Rowerowych, często nazywanym takim orlikiem M T B, czyli miejscem, gdzie dzieci, które już potrafią jeździć na rowerze, będą mogły doskonalić swoją technikę właśnie poruszania się na tym pojeździe, bo wiemy o tym dobrze, że jazda po asfalcie, po równym jest stosunkowo łatwa, natomiast w momencie, kiedy pojawiają się jakieś przeszkody, jakieś kamienie, nie wiem, belki, choćby krawężnik nawet, na który czasem trzeba podjechać, w tym momencie dochodzi do upadku, do jakichś kontuzji, złamań i, i, i to jest problem. Więc ten tor ma dać szansę na naukę w bezpiecznych warunkach, pokonywania technicznych trudności, no i takim nowoczesnej infrastrukturze. Projekt, który będziemy w tym roku realizować, będzie polegał właśnie na budowie toru, kilkanaście przeszkód różnego rodzaju. Wartość przedsięwzięcia to jest dziewięćset pięć tysięcy złotych, a ponad czterysta siedemdziesiąt tysięcy będzie pochodzić z pieniędzy dotacyjnych. dwieście trzydzieści pięć tysięcy będą z budżetu województwa dolnośląskiego i taka sama kwota z budżetu państwa w ramach programu, którym zarządza Ministerstwo Sportu. Całe zadanie powinno zostać zrealizowane do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Kolejny raz zapewne pojawią się głosy niezadowolonych mieszkańców, którzy zarzucają wszechobecną betonozę. Patrzyłem na projekt, wizualizację tego terenu. Zmieni się tutaj niewiele, poza tym, że pojawi się ta ścieżka, cała zieleń zostaje na miejscu.
Oczywiście tutaj biuro projektowe, które przedstawiło koncepcję i program funkcjonalny tego obiektu, przeskanowało ten teren kamerą i później poprzez specjalny program zaadoptowało całą roślinność wysokopienną, tutaj mówimy o drzewach, do, do potrzeb projektu, więc tutaj wszystkie właśnie te rośliny wysokie zostały zaadoptowane na potrzeby tego toru. One będą dawały cień, będą też, no, można powiedzieć, kolorować ten obrazek. Trzeba też pamiętać, że ten tor, on nie będzie z kostki betonowej w całości. Kostki betonowe będą w miejscach rekreacji, wypoczynku i tam, gdzie ciągi komunikacyjne. Natomiast tor będzie, no, często składał się z kamieni, z różnego rodzaju naturalnych nawierzchni, też, też drewnianych, więc to nie będzie taka klasyczna betonoza, o jakiej tutaj ludzie często, często piszą. No i tak jak powiedziałem, będzie uzupełnienie całej tej infrastruktury towarzyszącej, a zieleni dookoła jest też całe mnóstwo, więc na pewno tutaj tego elementu betonozy nie powinno być.
Roboty budowlane zaplanowano na trzeci i czwarty kwartał bieżącego roku.